Nowy pakiet w Toca Life World? Super! Wow, ile akcesoriów i dodatków! Z tym pakietem będę mogła stworzyć na przykład salon kosmetyczny. 9,99 za tyle rzeczy? Dobra, kupujemy! W tym pakiecie nie ma domku, dlatego ja wybrałam do umeblowania domek z basenem. No i zobaczmy, jakie nowe akcesoria, nowe mebelki tutaj mamy. Łóżek żadnych, ale za to zobaczcie, mamy nowe szafki. Wow! Jest na przykład regał i coś takiego. Super fajne wiszące półeczki. Są różowe i są takie, zobaczcie, kremowo-zielone. Tutaj mamy już różowe wnętrze, więc użyję właśnie różowej wiszącej półki. Ale super, to jest półka ze światełkiem. I tutaj sporo się dzieje. Mamy mnóstwo nowych akcesoriów, takich małych stoliczków. Jest nawet stół do pakowania prezentów. Mamy też taki mały regał na najróżniejsze akcesoria. No to poustawiajmy tu akcesoria. Pewnie znajdziemy je w łazienkowych, wow, tutaj rzeczach. Jest ich całe mnóstwo, ale super. Mamy na przykład szampony, tutaj je możemy poustawiać na regale. Są to chyba szampony do farbowania włosów. Mamy błyszczyki, spójrzcie, dużo błyszczyków. A, tu się nie zmieszczą. Dobra, błyszczyki damy tutaj. I są też lakiery do paznokci, czadowo! Świetnie, teraz zmienię kolor ścian i kolor podłogi. Wow, ten jest bardzo ładny, taki trochę tęczowy. Zobaczmy na podłogi. No i mamy tutaj trzy nowe, taka różowa, taka zielonkawa i takie, zobaczcie, kafelki, płytki. Ja wybiorę jednak tą różową. Zobaczę jeszcze, czy mamy tutaj nowe dywaniki. I tak, są dwa nowe. No i do tego wystroju jak najbardziej pasuje różowo-fioletowy. Pierwsze pomieszczenie jest już gotowe, a teraz sprawdźmy, jak działają te szampony. No i tak, to są szampony do farbowania włosów, ale super, spójrzcie, jakie fajne kolory. Kiedy wejdziemy w kuchenne akcesoria, też znajdziemy nowości. Mamy tutaj taki stół z lustereczkiem. Ogólnie stołów jest całkiem dużo. Ja teraz chciałabym zrobić wnętrze w takich kolorach, więc tutaj z tego skorzystam. Zobaczmy jeszcze krzesła. No i mamy na przykład takie nowe krzesełko. I w jedzeniu nic nie ma, w akcesoriach kuchennych tutaj też nie. Za to w salonie mamy super fajne rzeczy i bardzo tutaj będzie pasować takie krzesło, siedzonko. No ale to jest w ogóle czadowe, zobaczcie, to jest takie siedzonko z lustrem i tutaj jest tęcza, chmurki, no naprawdę mega słodkie.
Nowe oświetlenie oczywiście też tu jest i ja do tego wnętrza użyję takich lamp. Mamy też dużo nowych pudełek oraz toreb na zakupy. No i w tym pomieszczeniu postanowiłam oczywiście ustawić te kosmetyki zielone. Są to chyba naturalne kosmetyki. Mamy tutaj kremy, są też takie chyba błyszczyki do ust naturalne oraz spójrzcie na to, takie maseczki w słoiczkach, które <laughs> wyglądają zupełnie jak prawdziwe, bardzo fajne. Jakieś balsamy, tutaj mamy maseczkę na twarz, też ekstra. A tak prezentuje się kolejne gotowe już pomieszczonko. Mega fajne jest to siedzisko w kształcie listka. No i ogólnie kosmetyki też wyglądają super. Mam do umeblowania jeszcze jedno największe pomieszczenie. Co by tutaj zrobić? Może niech to pomieszczonko będzie takie niebieskie. Widziałam gdzieś tutaj niebieskie mebelki. Tak, i tutaj na przykład jest coś takiego, taki stół dwupiętrowy. Jest też taka półeczka mała. I ja te niebieskie akcesoria połączę z różowymi akcesoriami. Myślę, że będzie wyglądać to naprawdę świetnie. Niebieska tapeta wygląda fantastycznie. Podłoga, no nie wiem, różowa czy taka zielona? Ta zielona też jest ekstra. Ale ja skorzystam z różowej podłogi z moich poprzednich pakietów. Oczywiście możemy tutaj powiesić plakaty jak najbardziej. Zmieszczą się też te większe półki wiszące. A także stolik do pakowania prezentów. Myślę, że będą tutaj pasować duże dywany w kształcie serduszek. I takie fajne oświetlenie w kształcie kropelek. Trochę wygląda jak slime. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że to będzie idealne miejsce na siedzonko, tęczowe siedzonko, które mega, mega mi się podoba. A może nawet zmieścimy tutaj dwa takie siedzonka. No i oczywiście nie może tutaj zabraknąć najróżniejszych kolorowych akcesoriów.
A co to jest? A, to są perfumy. Spójrzcie, jak ładnie zapakowane. Możemy je zapakować jeszcze ładniej, ponieważ mamy tutaj przecież ten stolik do pakowania prezentów. Chciałabym Wam pokazać, o, możemy zapakować w różne wzory, ten zielony, różowy oraz niebieski. Pomiędzy tęczowymi siedzonkami jak najbardziej możemy dodać lampę w kształcie pędzla. Okno zasłonię firanką. I jeszcze poustawiam na regałach kolorowe akcesoria. Kolorowy kwiatuszek też tutaj pasuje. To pomieszczenie jest bardzo kolorowe. Można kupić tutaj perfumy, paletki z cieniami i inne kosmetyki. Jestem ciekawa, czy Wam ten pakiet się podoba. Ja szczerze mówiąc jestem zachwycona. Na pewno nagram historyjki z wykorzystaniem akcesoriów właśnie z tego pakietu. Zachęcam Was do subskrypcji kanału Bajolanki, no i oczywiście do lajkowania moich filmików. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia! Pa!